Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko wizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy czekali na ten mecz. Dziś przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Ajax Amsterdam kontra Polska.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Nie będzie bramki. Rożny. Może im dać prowadzenie! Kibice wstrzymali oddech. Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Wznowi bramkarz. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Jest Gabriel. I traci piłkę Ajax.
A reminder, the food stands will be open after the game if you'd like to get yourself some post-match snacks.
Said Al-Owairan. Ależ niebezpiecznie! Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Na tej powtórce widać, ile znaczy dobre, precyzyjne zagranie w odpowiednim momencie.
Goal for the visitors, number 13.
Dzięki długiej piłce drużyna nie musiała budować mozolnie ataku, lecz przeniosła ciężar gry na połowę rywala i bezwzględnie wykorzystała tę okazję.
I zaczynamy grę po pierwszym trafieniu. Schlotterbeck. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Jordan Pickford.
Dobrze w destrukcji Kroos. Ładne zagranie górą. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Kroos. Diego Forlan. Co teraz zrobi? Ależ mu siadła teraz piłka na stopie. No ale jednak nie chciała wpaść do bramki. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Desiré Doué. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
Coming up at half-time, don't forget we'll be having the lucky raffle. And also don't forget the lucky programme draw. The number is on the back page of your programmes.
Piłka w grze. Zaczynamy drugą część meczu. Polacy mogą być z siebie zadowoleni, ale prowadzenie jest tylko jednobramkowe. Trzeba uważać. Teraz przed szansą. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Uwaga, Said Al-Owairan. Crouch. Marquez. Best. Polacy tracą piłkę. Alessandro Nesta. Z piłką Bellingham. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Iniesta przy piłce. I gol! Trafia z zabójczą precyzją z dystansu!
Prawdę nie spodziewałem się, że uderzy z takiej odległości i cała defensywa chyba też nie.
Goal for the visitors, number 99.
Ależ ma kopyto.
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i świeże siły z ławki. Gramy od środka, jest 2-0. Ruud Gullit, Gervinho, Crouch. Ostatnie minuty spotkania. Reprezentacja Polski zdecydowanie prowadzi. Biało-czerwoni dali czas piłkarskich umiejętności.
Tak, Tomku, tu nie może być najmniejszych wątpliwości co do tego, kto jest dziś lepszy. W tym starciu.
Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi.
Now let's all enjoy it safely on the way home. Thank you very much for coming. Bye-bye.
Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.
Would the owner of the blue car registration BG04DOM vehicle, your lights are on.
Marquez. Gianluca Zambrotta. Said Al-Owairan. Toni Kroos. Uwaga, Said Al-Owairan! Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Gianluca Zambrotta. Może teraz dobrze dograć do partnerów. I mamy pierwszą bramkę! Nie byliśmy pewni, czy ten moment w ogóle nadejdzie, ale jest!
Goal for the hosts, number 10.
Doczekaliśmy się!
Bezbramkowy remis utrzymywał się za długo, ale końcówka może być bardzo ciekawa. Rywale muszą odpowiedzieć.
Gianluca Zambrotta skutecznie odbiera rywalowi piłkę. Al-Owairan. Al-Owairan! Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Kane. Konrad Laimer. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Za chwilę grę z wolnego wznowią Bawarczycy. Andrés Iniesta. Zbliżają się do pola karnego drużyny przeciwnej. Wciąż nie poddają się, jeszcze wierzą w remis.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Jeszcze około minuty doliczone i mamy zakończenie dzisiejszego spotkania. Polska zwycięska.
Obejrzeliśmy ciekawy mecz, wyrównany i zacięty. Wynik nie był pewny praktycznie.